Cześć wszystkim, z tej strony Lelcia, witam Was bardzo serdecznie w moim podcaście. Dzisiaj nagrywam dla Was dwunasty odcinek i będzie on o koronawirusie. Nie bójcie się, absolutnie nie będę się tutaj bawić w żadną ekspertkę czy też specjalistkę. Nie będę przytaczać statystyk czy mówić Wam, jak koronawirus się roznosi. Nie, nie, nie. Moim zadaniem jest, moim celem jest odpowiedzenie na pytanie, co zmieniła pandemia w moim życiu. I myślę, że ona zmieniła coś w życiu u każdego z nas i może ja tym, co dzisiaj Wam powiem, pomogę Wam to odkryć. I też chciałabym Wam pokazać moje podejście do całej tej sytuacji. Oczywiście, które jest, jakby, które wypracowałam sobie z czasem, bo na początku, nie ukrywam, panikowałam i to porządnie. Gdyby ktoś się mnie zapytał, co mi osobiście przyniósł koronawirus, gdybym miała udzielić tylko odpowiedzi albo coś dobrego, albo coś złego, to powiedziałabym coś dobrego. I niestety wiem, że większość osób może powiedzieć, że coś złego. I gdybym miała możliwość, aby cofnąć czas, to oczywiście bym chciała, żeby to wszystko się nie wydarzyło. Natomiast to już się stało. I my tego nie zmienimy, my czasu nie cofniemy. I wszystkie negatywne rzeczy staram się po prostu przekuć w pozytywy. Bo u mnie też się wydarzyło sporo niefajnych rzeczy, ale dzięki temu mam pewną lekcję, naukę na przyszłość i mogę to przekuć w pozytywy. I mam nadzieję, że Wasze podejście będzie podobne, ale zacznę po prostu Wam opowiadać swoją historię i odpowiadać na pytanie, co ta pandemia zmieniła w moim życiu. Zacznę od czegoś prostego i banalnego. Po pierwsze, dowiedziałam się, że nic w życiu nie jest pewne. Wiecie, to nam się powtarza od małego, ale tak naprawdę w tej kwestii jakoś to do mnie nie przemawiało. Ja żyję prawie trzydzieści lat na tym świecie, no i nie było takiego wielkiego przewrotu w tym czasie na świecie. U nas w Polsce moje oczy tego nie widziały, do mojego mózgu nie docierały takie informacje. Na świecie w sumie były te przewroty, może tutaj się za mocno zagalopowałam, ale generalnie na moim podwórku nic takiego się nie działo. Aż tu nagle przyszedł koronawirus i po prostu z dnia na dzień ludzie zaczęli masowo tracić pracę, ludzie mm, stracili taką swoją swobodę.
Wiecie, my po prostu ma, my jesteśmy wolni, my jesteśmy wolnymi ludźmi. Idziemy sobie tam, gdzie chcemy, robimy co chcemy, a tu nagle zamykają nas w domach, wyjście z psem do parku grozi mandatem. Nad parkiem obok naszego domu latały drony policyjne, żeby monitorować, czy ludzie przypadkiem nie łamią zakazu. No dla mnie to było po prostu nie, nie do pojęcia i ta cała sytuacja uświadomiła mi właśnie, że nic nie jest pewne. Wiecie, nasi dziadkowie, pradziadkowie doświadczyli wojny i jakby w naszej głowie też, pewnie u niektórych, no ale dużo osób <laughs> wydaje mi się, że myśli, że z pewnością my już czegoś takiego nie doświadczymy i będziemy sobie jako ogół wieść takie spokojne życie. No, oczywiście jakiś tam każdy będzie miał swoje przeboje, jednak nie będzie czegoś takiego, co nagle w pewnym stopniu będzie dotyczyć wszystkich. I koronawirus właśnie dotyczył wszystkich. No i też powiem Wam szczerze, że jakoś w najgorszych snach jakichś nawet do mnie nie przychodziła myśl, że Piotrek będzie mógł stracić pracę z dnia na dzień. Bo dla mnie on jest bardzo dobrym specjalistą, jest dobry w tym, co robi, uwielbia swoją pracę, pracuje na własny rachunek, nie jest przez nikogo jakby zatrudniony, nikt mu nie nadzoruje, a tu nagle bum, zamykają siłownię, zakazują spotykania się i ty nie masz pracy. No możesz przejść online, jednak tutaj nie znaleźliśmy jakby takiego, takiej opcji prowadzenia treningów personalnych online, takich treningów, jakie prowadzi Piotr. No i po prostu to jest jednego dnia masz pracę, drugiego dnia jej nie masz. Dodatkowo jakby uświadomiło mi to, że mm, będą pojawiały się z czasem nowe zagrożenia i że to jest tak jakby taki przedsmak tego wszystkiego. Nie wiem, czy Wy się interesujecie, a powinniście się interesować, jeśli się nie interesujecie, kwestią e, naszej planety, jej, jej stanu i wszystkich zagrożeń, jakie płyną od człowieka. Naprawdę może być nieciekawie, może nie być kolorowo i z pewnością jakby ta cała sytuacja z pandemią powinna nam to uświadomić. Chyba tego nie robi, bo nie zauważam tego w, nawet w mediach społecznościowych, ale powinniśmy się bardziej przejmować tym, co będzie za te trzydzieści czterdzieści lat z naszą planetą, skoro koronawirus po prostu w sekundę No, no zmiótł, tak wszystko po prostu zmiótł. Druga rzecz, która się mi objawiła, że tak to ujmę, to jest to, że my nie mieliśmy żadnej poduszki finansowej. I ja na samym początku wpadłam w niesamowitą panikę. Jak już zamknęli siłownię i wiedziałam, że Piotrek nie będzie mógł pracować, to, to w ogóle to była masakra. No my tej poduszki finansowej nie mieliśmy, bo nigdy o tym nie myśleliśmy, a po drugie dopiero co kończymy wykańczać nasze mieszkanie i tutaj ładujemy wszystkie pieniądze, żeby nam się dobrze żyło. No i stwierdziłam, że tak nie może być, bo wiecie, zawsze będzie coś, na co człowiek będzie wydawał pieniądze, ale też taką poduszkę finansową trzeba mieć, bo to daje duże poczucie bezpieczeństwa. No i dzięki temu zainteresowałam się kwestią finansów i pożyczyłam od znajomych nawet książkę Michała Szafrańskiego Finansowy Ninja. Mam nadzieję, że jakieś lekcje z tej książki dla siebie wyniosę i zacznę lepiej zarządzać budżetem, bo dużo osób na podstawie moich zachowań może wnioskować, że ja jestem cebulakiem i też tak często niektórzy do mnie mówią. Natomiast ja bym tego nie nazwałam cebulactwem, też nie nazwałabym tego jakimś tam rozważnym podejściem do zakupów, natomiast ja mam takie sfery w życiu, na które nie chce mi się wydawać dużo pieniędzy i na te rzeczy pieniędzy nie wydaję, natomiast na inne rzeczy dosłownie trwonię hajs i to nie jest wcale dobre. Ale tutaj taki przy-, prosty przykład Wam przytoczę, żeby było wiadomo, o co chodzi. Jedna z obserwatorek zaczęła mi wytykać, że, że jestem największym cebulakiem i w ogóle żenada, że kupiłam szafkę z Lidla do pralni. No bo skoro mam szafę w sypialni za cztery tysiące i generalnie meble od stolarza w całym mieszkaniu, no to dlaczego szafka z Lidla wylądowała w pralni? I ja nie mam potrzeby posiadania w pralni mebli na wymiar, ponieważ ja się ze wszystkim mieszczę, nie brakuje mi miejsca do przechowywania, nie muszę mieć idealnie zagospodarowanej tej przestrzeni. Szafka z Lidla za tam sto trzydzieści złotych moim zdaniem spełnia swoją funkcję. Wizualnie odbiega oczywiście bardzo od mebli robionych na wymiar, natomiast ona stoi w pralni. Ona jest schowana i tylko ja ją widzę i widzi ją Piotrek, jak po prostu korzystamy z tego pomieszczenia. Nie jest to pomieszczenie dla gości, nie jest to pomieszczenie, które jest otwarte i, i po prostu każdy tam może sobie zaglądać i podziwiać, nie wiem, jak się wysypują ciuchy z kosza na pranie.
Więc po prostu stwierdziłam, że te pieniądze będę wolała zainwestować na przykład w wyjazd do Neapolu, a nie w, w robienie szafy na takiej na zamówienie do pralni. No tak generalnie sobie ubzdurałam, <laughs> wymyśliłam i tak też zrobiłam. Ale też w kwestii finansów ja bardzo trwonię pieniądze i jestem tego świadoma, między innymi na jedzenie na mieście, czy też na jakieś takie błahe przyjemności. Natomiast tego szczerze nie żałuję i jestem ciekawa właśnie, co ta książka mi powie, bo no mi to sprawia przyjemność. Ja tak jakby tak chcę, żeby <laughs> wyglądało moje życie i to powoduje, że jestem zadowolona i szczęśliwa. No i tak po prostu robię. No ale jestem ciekawa właśnie, czy dzięki lekturze uda nam się stworzyć taką poduszkę finansową i no zobaczymy. Dam Wam oczywiście znać. Po trzecie, uświadomiłam sobie, że mam naprawdę świetny związek. I tutaj nie chcę za dużo się nad tym wszystkim rozpływać, natomiast z Piotrem wcześniej spędzaliśmy dosyć mało czasu, ponieważ obydwoje dużo pracowaliśmy. Piotrka od rana do nocy nie było w domu, zazwyczaj wracał po dwudziestej drugiej, więc tylko coś sobie na szybko oglądaliśmy, szliśmy spać, rano znowu praca, dopiero wieczorem się spotykaliśmy i tak naprawdę jedynie spędzaliśmy ze sobą weekendy. I teraz sobie uświadomiliśmy, no bo zamknęliśmy się po prostu w mieszkaniu i byliśmy ze sobą dwadzieścia cztery na dobę i naprawdę bardzo dobrze się bawiliśmy. Nie mówię, że my się nie kłóciliśmy, czy że nie było żadnych sprzeczek, no to jest po prostu związek i tak to wygląda, natomiast naprawdę bardzo dobrze nam się spędzało ze sobą czas i dawało nam to duże szczęście. Stwierdziliśmy, że po prostu nie będziemy już aż tak bardzo gonić za pieniędzmi i nie będziemy aż tak dużo pracować, szczególnie Piotrek, bo po prostu chcemy spędzać więcej czasu razem niż tylko te weekendy. I mam nadzieję, że uda nam się to zrealizować, bo no fajnie, fajnie jest po prostu dobrze spędzać czas we dwójkę. Nawet jeśli Piotrek siedzi i coś klika, a ja leżę dwa metry obok niego na kanapie i coś sobie czytam, to i tak dużą przyjemność sprawia mi to, że przebywamy w tym samym pokoju. To jest miłość. <laughs> Piotrek dzięki temu, że był w domu i obserwował, co robię, jak pracuję, pomógł też mi rozwinąć firmę i to jest czwarta rzecz, którą dała nam ta pandemia, że mogliśmy rozwinąć bardziej Lelcię. Z pomocą naszego informatyka wprowadziliśmy sporo zmian na stronie lelcia kropka p l. Dodatkowo modyfikowałam grafiki przedstawiające produkty i usługi, które oferujemy. Połączyliśmy również te usługi w różne pakiety, które dla naszych klientów będą korzystne cenowo, a także pozwolą im osiągnąć oczywiście lepsze efekty, no bo jeżeli ktoś już wykupi na przykład opiekę nad żywieniem i nad treningiem, to ma większe prawdopodobieństwo, że osiągnie zamierzone przez siebie cele i będzie mógł się pochwalić świetnymi efektami. Oczywiście no, jakby to nie zależy tylko od tego, no ale wiadomo, że taka kompleksowa opieka dla większości będzie lepsza. Nie dla każdego, ale dla większości mogę powiedzieć, że będzie lepsza. I tutaj szczerze powiem, że gdyby nie ten koronawirus, to ja bym chyba się do tego wszystkiego nie zmobilizowała, a Piotrek jest takim trochę... Piotrek lubi się wcielać taką, w takiego menadżera. Ja nie mam w ogóle drygu do bycia ponad kimś. Ja nie mam drygu czasami nawet do bycia ponad sobą, czyli szefowania samej sobie, natomiast Piotrek ma takie motywacyjne gadki, on potrafi mnie zmobilizować naprawdę do pracy, potrafi mi tak powiedzieć, że ja usiądę i to zrobię i później będę z tego zadowolona. No i też w tym czasie mm, ruszyliśmy z podcastem. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale <laughs> ruszyliśmy właśnie przez to, że był koronawirus i mieliśmy czas, żeby usiąść i nagrać pierwszy podcast. To ruszyliśmy z podcastem i już go nagrywamy regularnie. No i okaza- ukazała się również druga wersja jadłospisu studenckiego. Trafiła ona do sprzedaży i też jest w pakietach. Na przykład z planem treningowym można kupić te gotowe jadłospisy, bądź też na przykład jadłospis studencki pierwsza edycja i druga edycja. I wydaje mi się, że właśnie mm, fajnie, że w, że w takim czasie, w dosyć ciężkim czasie dla wielu firm, my mogliśmy naszą firmę rozwinąć. I tutaj przechodzę już do piątego, ostatniego plusa. Koronawirus pokazał mi też, że to, co robię od wielu lat, czyli buduję swoją markę osobistą, to jest to. To jest niesamowicie ważne, ale tak nawet sobie tutaj w notatkach zapisałam, że to jest to. I ja muszę sobie takie rzeczy zapisywać, bo mi takie rzeczy się ciężko mówi, ale ja jestem niesamowicie dumna z tego, co udało mi się osiągnąć, co udało nam się osiągnąć. I ta pozycja, którą sobie budujemy od tylu lat, naprawdę się opłaca. Nie mówię tutaj tylko o kwestii finansowej, absolutnie nie. Natomiast ja robię dobrą robotę. I naprawdę mi ciężko się o takich rzeczach mówi, bo Może nie zostałam tak wychowana, absolutnie nie, nie do tego piję, że tutaj jakieś kwestie w wychowaniu, ale ja całe życie uważałam, że takie mówienie głośno o tym to jest chwalenie się, a chwalenia się i przechwałek nikt nie lubi, a po prostu czasami trzeba sobie tak, wiecie, otwarcie, pewnie powiedzieć, że się robi dobrą robotę, oczywiście jeżeli taką robotę się robi. I ja jestem niesamowicie zadowolona z tego, że moja praca i praca Piotra polega na tym, że my komuś pomagamy. Pomagamy osiągnąć lepsze wyniki zdrowotne, pomagamy osiągnąć lepszą sylwetkę, pomagamy osiągnąć lepsze wyniki sportowe, pomagamy nauczyć się zdrowych nawyków żywieniowych, polubić się z aktywnością fizyczną i to w bardzo dużym stopniu przekłada się na czyjeś życie, samopoczucie i zdrowie. Miałam taką misję, że moja praca będzie pomagać ludziom. Na początku miałam być biotechnologiem, który będzie pracował przy produkcji leków. Natomiast skończyłam jako doradca żywieniowy ze swoją firmą, w której jest trener, w której są dietetycy, w której jest cały zespół, który może się kompleksowo zająć osobą, która chce zacząć się zdrowo odżywiać, lepiej odżywiać, która chce rozpocząć przygodę z aktywnością fizyczną i poprawić swoje zdrowie oraz samopoczucie. I naprawdę robię coś dobrego. I to sobie aż musiałam napisać, bo ciężko mi się o takich rzeczach mówi, no ale czasami trzeba to na głos powiedzieć. I koronawirus mi to pokazał, bo pokazał mi też to, że mimo tego, że przyszedł kryzys, to moja firma i tak trafiała do klientów i z moich usług i tak chciało korzystać wiele osób i tak wiele osób mi ufało. I ja teraz czytam książkę również Michała Szafrańskiego, w ogóle taki podcast, <laughs> wyjdę zaraz na jakąś psychofankę, ale właśnie kończę jego książkę o budowaniu troszeczkę swojej jakby marki osobistej, ale on generalnie opowiada swoją historię, historię blogera, który dobrze zarabia na swoim blogu. I wiecie, to jest naprawdę ciężka praca od początku do końca, budowanie relacji z odbiorcami, budowanie zaufania, bycie szczerym w tym wszystkim. Łatwo się naprawdę w tym internetowym świecie, łatwo jest się zatracić. I jestem też wdzięczna, że się nie zatraciłam i szczerość, autentyczność to są, wydaje mi się, takie największe atuty. Reasumując, koronawirus generalnie wyszedł mi na plus, mimo że na przykład Piotrek stracił pracę. Ale to nam sporo rzeczy pokazało, dało nam lekcje na przyszłość, pokazało też alternatywne rozwiązania, na przykład wrócił do pracy wcześniej niż otwarto siłownię, ponieważ przeprowadzał treningi outdoorowe.
E, więc takie kryzysowe sytuacje są niszczące i ja wiem, że koronawirus zabrał wielu osobom zdrowie, niektórym niestety życie, zabrał również pracę. Natomiast to się już wydarzyło i my musimy się nauczyć się z tym wszystkim żyć. I ja staram się szukać w tym pozytywów, nawet jeżeli coś wydarzyło się złego, bo już tego nie cofniemy i nie mamy niestety na to żadnego wpływu. Mam nadzieję, że takie moje luźne przemyślenia zostaną przez Was jakoś dobrze odebrane. Jestem bardzo ciekawa, co u Was się zmieniło, więc możecie do mnie napisać maila, wiadomość yy, prywatną na Instagramie, cokolwiek. Ja zawsze bardzo chętnie Wam odpisuję. No i dziękuję Wam za przesłuchanie tego podcastu i słyszymy się w przyszłym tygodniu. Pa, pa!